Siemanko, siemaneczko moi drodzy, z tej strony Eli. Witam dzisiaj w pierwszym odcinku z gry od Flipline Studios, którą jest Papa Louie's Burgeria, w której będziemy robić hamburgery. Jesteśmy na ekranie głównym gry, ja mam już tutaj zaczęte. Z poprzedniego dnia miałem 5:40 i teraz przechodzimy sobie do dnia drugiego. Hamburger, sałata, ogórek, cebula, pomidor, prościzna. Ja sobie od razu rzucę na grilla 4 kotlety, powiedzmy, bo niektórzy mogą chcieć kotleta z dwoma na przykład. A to niech będą 3. Niech będą 3, co mi tam. Spoko, że rzuciłem więcej na grilla. Dobra, ja je przekręcam, bo nam się zjarają z jednej strony. Chciałbym przejść wszystkie gry z tej serii. A tam jest też chyba pizzeria, kawiarnia, naleśnikarnia. Sporo rzeczy. I tak, dlatego myślę, że zrobimy sobie taką serię. Oczywiście Fishing Planet nie odpada z kanału. Fishing Planet będzie ciągle. Dobra, ja je zdejmuję. Ja je zdejmuję, bo nam się za bardzo... O, i trzecia pani. Jeden kotlet. Akurat stopień wysmażenia myślę, że na początku będzie identyczny wszędzie, także nie będzie z tym żadnego problemu. Jedynkę. Jedynkę chciałem. Była. Kotlet. Sałata. Jak w to grałem pierwszy raz, zrobiłem błąd, bo z przyzwyczajenia, jak grałem na telefonie, to nigdy nie rozlałem sosu, że tak powiem, nierówno. A jak tutaj grałem pierwszy raz, 9-5, fajnie, to musztardę wylałem z boku, no, kanapki w sensie, i to mi odjęło trochę punktów. <laughs> I teraz spróbuję tego nie zwalić. No trochę krzywo, ale w granicach akceptowalności. Nie, czekaj, to nie jest ser, to jest musztarda. Dobra, siedzi. No i czy ta musztarda nam odejmie punkty? Trochę odjął, ale to grillowanie bardziej siadło. Znaczy, tu, nie siadło, przepraszam. Czekajcie, zobaczę, może tu jest jeszcze... A, jest jeszcze jeden, dobra. To jest chyba ostatni klient na dzisiaj, z tego co wiem. O, i już tam się wyświetlało, że będzie zamknięte. Nie, kotlety mamy, dobrze. I leci barbecue na spód, potem kotlet. Oczywiście rozlałem sos, jak żeby inaczej. Cebula. A, i krzywo położyłem ser, fajnie. No to jeszcze raz barbecue.
Jak na mnie to całkiem równo. Ja trójki nie zrobiłem. Aha, czyli tutaj znowu grillowanie padło. A i chwilę czekał, dlatego odjęte punkty. Spoko. Kotlet. Kotlet, ser. Sałat. Musztarda. Trzymajcie kciuki. <laughs> Ej, równo! Równo, ładnie, ładnie. I zobaczymy, jak tam. Nie jest źle, powiem wam, nie jest źle. I to już będzie zakończenie dnia, no. Grillowanie. Grillowanie nam nie idzie. Tak, mamy drugą, fajnie, fajnie. Okej, moi drodzy, to już wszystko na dzisiaj. Kolejnego odcinka spodziewajcie się w czwartek albo we wtorek. Nie wiem, czy pogramy w tą grę, czy w jakąś inną z tej serii, ale jeżeli chcecie więcej takich odcinków, napiszcie w komentarzu po prostu, z jakiej gry chcielibyście kolejny film. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcji, a ja się z wami żegnam. Yo, nara, cześć!